Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się wszystkim. Dzisiaj, moi drodzy, dalszy ciąg interpretacji, czytanie ogólne karty Lenormand. Zapraszam serdecznie do wysłuchania wszystkich i zobaczmy, moi drodzy, co tutaj karty mają do przekazania. Proszę pamiętać, że to jest czytanie ogólne. Także nie ze wszystkimi to rezonuje, wiadomo, ale jeśli jesteśmy dłużej na tym kanale, no to jest większa szansa, że tutaj jest to z nami, z naszą energetyką właśnie bardzo podobne, że to rezonuje, tak. Dobrze, zobaczmy, moi drodzy, tu się dużo dzieje zmian, ale to mnóstwo zmian. No widzicie, czasem te czytania ogólne jednak potrzebne są. Jakiś ta osoba, która mnie ogląda, idzie do niej bardzo duży sukces. Bardzo duży sukces, finansowy sukces. Finansowy. Ale po kolei, kochani. Ja czułam, że tutaj będzie duże czytanie. Będzie dobrze. Zobaczmy, co mamy najpierw na spodzie czytania. Na pewno idą duże zmiany, ale na spodzie mamy, moi drodzy, oj, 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 oj. Co tu się dzieje, kochani, kochani? Tutaj coś wybraliście. Albo wybierzecie do dwudziestu dwóch dni. Do dwudziestu dwóch dni wybierzecie, kochani, jakąś nową opcję yy, pracy. Yy, ktoś przyjdzie do Was z jakąś ofertą. Ja nie wiem, czy to nie będzie stała współpraca na dłużej, nawet na dziewięć dwanaście lat. Tutaj jest stała współpraca, kochani, to jest jakiś biznes, duży biznes, duża firma. Może tak być, że niektórzy z Was wybiorą sobie jakąś nową ścieżkę kariery. Czy to nie będzie czasem propozycja taka naprawdę związana z jakąś taką działalnością? Nie wiem, czy to nie będzie dla kobiet jakaś działalność związana z kobietami. Tutaj los się zmienia. Dla tej osoby, która mnie ogląda, jest duża szansa na albo ciekawą właśnie nową pracę, albo nowy biznes, dołączenie do jakiejś współpracy, do jakiejś firmy dużej. To może być też internetowa działalność dla Was. Także tutaj idzie na pewno polepszenie spraw. Będziecie dużo rozmawiać, ale też sporo plotek na Wasz temat, kochani. Tak, sporo plotek.
Dobrze, zacznijmy od początku. Idzie ten sukces, idzie ten sukces i na wylocie kończą się sytuacje stresujące. Jest jeszcze dużo wydatków, jest trochę jeszcze stresów, ale idzie ten sukces. I ten sukces do Was przyjdzie tak do miesiąca czasu, bo Wy zdecydujecie się zakończyć jakiś taki trudny etap w Waszym życiu, w końcu coś wybierzecie. Też zobaczycie, kto jest dla Was fałszywy, kto jest dla Was szczery. Tutaj też szykują się jakieś wiadomości, właśnie nowiny w sprawach finansowych. Będą jakieś bonusy na pewno na teraźniejszości. Będą bardzo dobre jakieś sytuacje korzystne w finansach, ale towarzysko tutaj jest gorzej. Cały czas wychodzi towarzysko yy, tak, yy, no nie za ciekawie. Uważajcie na kobiety i na wiadomości przekazywane do kobiet, bo może być duża zazdrość. Nie chwalcie się za przeproszeniem, nie opowiadajcie wszystkiego i uważajcie, komu co mówicie. Przede wszystkim tu się właśnie pokazały kobiety, tak, które są zazdrosne i to jest być może miejsce pracy. Być może w przyszłości był z nimi też jakiś spór, ale to się zakończy szybko, to się zakończy. Moi drodzy, na pewno ja Wam powiem, że wywalczyliście swoje i ten sukces przychodzi do Was do miesiąca czasu. Będzie dużo, dużo ciekawych propozycji, nie tylko dwie, może być nawet i trzy propozycje. I Wy z tych propozycji do miesiąca czasu, jakie przyjdą do Was, wybierzecie coś naprawdę wspaniałego. Bardzo dobry moment na rozpoczynanie jakichś działań, nowej pracy, biznesu, nowych firm, współpracy jakiejś ciekawej. Tu się nie obawiajcie, bo naprawdę trzeba wchodzić w nowe i tu jest dobre to, że Wy no, obawiacie się, bo wiadomo, że jesteście rozsądnymi osobami, boicie się tutaj, aby nie stracić, aby wybrać dobrą firmę, aby wybrać, zmienić na przykład też na lepszą pracę i tutaj się nie obawiajcie. Um, oczywiście um, ta strefa komfortu dla Was y, będzie Cały czas, moi kochani, tylko tak jak mówię, jeszcze czekają Was do końca roku spore wydatki. No wiadomo, koniec roku i mamy różne oczekiwania. Na koniec roku chcielibyśmy dla siebie i dla naszej rodziny jak najlepiej. I tutaj czas wzmożonych wydatków, uważajcie, żeby za dużo nie wydawać. Moi kochani. Tutaj też jest szansa na to, że ten los właśnie w końcu się do Was uśmiechnie, bo Wy ciężko na to pracowaliście. I dla Was jest tutaj, moi drodzy, taka nagroda. Odejdą te niepokoje, jakieś stresujące sytuacje. Miesiąc powyżej miesiąca to już naprawdę o tym zapomnicie. Czekają Was jeszcze być może jakieś rozmowy z mężczyzną albo z mężczyznami, dosyć trudne jakieś rozliczenia z przeszłości, dotyczące jakichś usług, które Wam wykonywał. No dobrze, pomyślcie tutaj, żebyście nie zostali po prostu no, oszukani. Uważajcie na siebie przy tych rozliczeniach finansowych, bo to są takie transakcje. Może ktoś Wam oferował albo no, czynił Wam jakieś usługi, tak, w przyszłości. I teraz będzie czas rozliczenia do dwudziestu tam paru dni. No dobrze, kochani, tutaj jest ciekawie, naprawdę. Zmienia się wiele spraw, zmienia się wiele tutaj rzeczy u Was, szczególnie w sferze finansowo-zawodowej. No, towarzysko jest gorzej, ale strefa komfortu cały czas jest. Tylko mówię, że trzymajcie język za zębami, że tak powiem, kochani. Tutaj zmiany idą do Was bardzo duże. Kończą się trudne jakieś sprawy dla Was. Idą dobre, lepsze wiadomości. Jakie sprawy się kończą? Kończą się niepokoje, stresujące sytuacje i jakieś sprawy związane z przeszłości, które były trudne. Przychodzi nowy etap właśnie porozumienia, umowy, albo też pięknego prezentu. Także to przychodzi do Was, zakończacie stary etap, już nie chcecie tam być. W tym chaosie, w tej niepewności, w tym stresie. Zakończacie to. Możliwe, że dla osób, które są singielkami, które mnie oglądają, jest współpraca albo zawodowa tutaj z mężczyzną, a jeśli jesteście osobami Singielkami, przepraszam, to nie współpraca, tylko prezent od mężczyzny w postaci pierścionka. Mogą być to zaręczyny. A jeśli jesteście w związkach, to współpraca, dobre porozumienie z mężczyzną. Albo też polepszenie właśnie sytuacji takiej partnerskiej, małżeńskiej. Wyjście z tego, odnalezienie takiego przyjaciela w swoim domu tu się pokazuje. I zdrowotnie też lepiej. No także, moi drodzy, tutaj czy jesteście singielkami, czy jesteście mężatkami, to wszystko się zmieni, bo też partner może Was obdarować, wieloletni partner, pierścionkiem i oczywiście jakimś prezentem. Odkryjecie w nim przyjaciela na nowo. Dobry los, moi kochani, dobry los i nowe rozwiązania. Tutaj to się potwierdza, moi drodzy, o czym ja mówiłam. Nowe pomysły, nowe mm, oferty pracy przyjdą do Was też właśnie około miesiąca czasu i Wy wybierzecie bardzo dobrze. Będzie bardzo dobre porozumienie i być może dla wielu osób ta nowa ścieżka życiowa, nowa praca, nowa współpraca, nowy biznes da Wam bardzo dużo stabilności. Będziecie bardzo kreatywni. Także tutaj naprawdę ciekawe perspektywy. No moi drodzy, cóż chcieć więcej. Ja, kochani, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. No, tak przeczuwałam, że czytanie jest bardzo, bardzo ważne. Tutaj zmienia się wszystko w zasadzie w tym czytaniu, bo oczywiście, moi drodzy, tutaj idzie do Was nowa droga życia. Nie tylko w uczuciach, bo uczucia też się pokazały bardzo pięknie w połowie tego czytania, ale powiem szczerze, że zmienicie zawód. Wiele osób zmieni całkowicie, kompletnie zawód życiowy i nowa profesja. Także ja Wam życzę dobrych wyborów, moi drodzy. Nie obawiajcie się wchodzić w nowe. Nie obawiajcie się. Mam właśnie zamiar dać taki tytuł do filmiku. Nie obawiajcie się wchodzić w nowe przedsięwzięcia, w nowe rzeczy, bo przyniesie Wam to wielką stabilizację i, moi drodzy, wielkie yy, uziemienie, satysfakcja z wykonywanej pracy. Dobrze, kochani, pozdrawiam serdecznie. Myślę, że filmik bardzo inspirujący powinien się okazać dla wielu z Was, yy, moi drodzy, żeby być odważną, odważnym yy, w tych ostatnich tygodniach tego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Także, kochani, pozdrawiam bardzo serdecznie, życzę powodzenia i do usłyszenia.